Miś Uszatek to jedna z najbardziej znanych polskich bajek. Na tej animacji wychowało się kilka pokoleń Polaków. Przygody tego kochanego misia uczyły nas zasad dobrego wychowania, przyjaźni i tolerancji. Równie znany miś to Kubuś Puchatek. Jest on nieco inny od naszego polskiego Uszatka, ale równie kochany. On również wychował wiele pokoleń. Którego misia chętniej oglądaliście za młodu? Miś Uszatek i Kubuś Puchatek to dwa najbardziej znane na świecie misie. Uczą i bawią od wielu lat. Uszatek to nasz polski miś z oklapniętym lewym uszkiem, który cieszył się większą popularnością wiele lat temu. Dziś dzieci mogą lepiej znać misia Walta Disneya. A wy którego misia woleliście oglądać za młodu? Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj pikio.pl na Google News.